Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Już w Zjednoczonej Nowej Lewicy, Siły Wiosny, Przedwiośnia oraz Sojuszu Lewicy Demokratycznej mamy jednego kandydata na prezydenta, Roberta Biedronia. Jedyny progresywny kandydat, który swoim dotychczasowym doświadczeniem udowodnił, że warto się rozwijać, warto zmieniać, a takim sztandarowym jego przykładem zmian, jakie wprowadził, zmian politycznych też i rozwoju, jest SUPS. Chciałbym zapowiedzieć wizytę Roberta Biedronia właśnie tutaj w Lubinie w niedzielę o godzinie 16 w hotelu Ashton. Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby skorzystać z Zagłębia Miedziowego, z Legnicy, z Głogowa, z Polkowic, z Chocianowa i wszystkich okolicznych miejscowości, żeby przyszli na spotkanie, posłuchali, co najbardziej progresywny kandydat na prezydenta ma do zaoferowania, jaką Polskę widzi, z czym się nie zgadza, co chciałby zmienić. Zapraszamy naprawdę bardzo serdecznie, będzie nas dużo, zapewne każdy z nas znajdzie odpowiedź, dlaczego warto zagłosować na Roberta Biedronia, a tych nieprzekonanych zapraszamy i jesteśmy przekonani, że Robert na pewno przekona do siebie. Dzisiaj w Lubinie zaczynamy zbiórkę podpisów, będzie nas widać na ulicy, na osiedlach, w mieszkaniach. Zapraszamy też do współpracy, kto chciałby z nami wspomóc. Zapraszam do kontaktu mailowego do biura obazwsejmie@gmail.com, czy tutaj do lokalnych struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej, do pana Andrzeja Kołpy, teraz już Nowej Lewicy, tak, bo tak brzmi nowa nazwa, ale jesteśmy też przed połączeniem, także wszystko to zostanie stało. Na pewno prezydentura Biedronia będzie najbardziej otwartą prezydenturą, jaka do tej pory była, wzorowana też na tym, jaka prezydentura była Aleksandra Kwaśniewskiego. Robert Biedroń nie ukrywa tego, że mocno współpracuje z Aleksandrem Kwaśniewskim. A żeby się dowiedzieć i odpowiedzieć sobie na to pytanie, zapraszam na spotkanie w niedzielę na 16.